Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem Oskity. W dzisiejszym odcinku będziemy robić lodowisko, jak już po tytule mogliście zauważyć. Lodowisko będzie robione tutaj. Śniegu trochę napadało. No. Ojeju. No, dzisiaj będziemy chyba ze dwa, trzy filmy nagrywać. No, lodowisko się w sumie prosto robi. Dobra. Najpierw trzeba śniegu nawozić. Uuu!
Witam, witam.
No, wbijcie do niego na kanał.
Macio X się nazywa Macio.
Macio X?
No Macio. Y, bez, bez odstępu X.
O, dobra, no to...
Po prostu Macio i X.
To, to jest... Macioks, Macioks. No.
No.
To weź trzymaj kamerę. Czy, czy tak trzymaj, bo... Ten. Dobra. I to trzeba oczywiście najpierw ponawozić.
O kurde, wiecie jak tu ślizgo już. Wow.
Wow! Ale beka. Wow!
<laughs>
My już trochę tutaj wcześniej woziliśmy, więc no.
Poczekaj, wejdę może na górę.
Dzisiaj nagramy chyba ze trzy filmy.
Dlaczego?
A co? Jest śnieg, to trzeba wykorzystać.
Wow, wow!
Teraz trochę trzeba tego śniegu ponarzucać. No. Daj wiaderko. Dobra?
Masz strasznie dobrą jakość w kamerze.
No wiem. Trzeba tyle kosztowało, że... Nagrywaj mnie, nie.
No wiem, tylko...
Damy ci złote.
Dobra, do... <laughs> typie. No a ja mogę wziąć za miesiąc od ciebie chyba z dwa tysiaki. Ojej,
A ty kiedy zaczniesz nagrywać normalnie z dworu, a nie tylko gry?
No kurde, typie. Nie, bo ogólnie to widzowie ja nagrywam z tableta. E, kamerę będę miał i mamusia mi nie pozwala wynosić.
Możesz moją pożyczać, pożyczać.
No mi mama nie pozwala tableta wynosić, bo już chyba z cztery, z cztery telefony potłukłem, jednego tableta rozwaliłem.
Ale jak śmieci.
No to, no i wszy, wszystko było na dworzu, więc nie dziwię się teraz, że mi mama nie pozwala.
Trzeba się zachowywać. <laughs> Dobra.
Patrzcie, tu jest, jestem w takich butach.
Te, czekaj.
Będziemy w tak, będę w takich bucikach jeździł.
Daj mi kamerę.
Kurde, łap to. Czekaj.
Dobra. Teraz idę. Uj, o! Kurczę, się wywaliłem. O! Dobra. Idziesz? Bo trzeba trochę śniegu tutaj.
No to mogę zjechać.
Dobra, to ja ponawożę trochę śniegu. Chyba się zaraz widzimy, co, Maciek?
No nie, i będę nagrywał.
Serio?
No to po prostu zastopuję. Wezmę trochę śniegu po naworze i zaraz się widzimy. No, to zaraz się widzimy, siema.
Także on poszedł po ten śnieg, a ja będę mu tu nagrywał. Powiedział, żebym nie nagrywał, ale będę nagrywał. Takie są krzaczki, czasami tam chodziliśmy sobie pochodzić. No już odstopowałem, bo chciałem tylko coś powiedzieć. Widzę, a ty chcesz? O ile tego się... A w ogóle tam na naszym podwóreczku jest strasz...
Mów jak, mów jak nagrywasz, bo ja ciągle właśnie nagrywam i będę. Więc...
Mieliśmy nagrać odcinek, że bez maski, typku.
Ale to...
A jak będzie, jak będzie, jak będzie sto pięćdziesiąt tysięcy... Nie, jakie sto pięćdziesiąt? Jak będzie sto pięćdziesiąt łapek w górę, pokazuję twarz.
No chyba twoja stara. Na y, tyle to ja subów ten. Dobra. Zastopuj! I no.
Chodź, ja się przejdę tam z nimi.
Nie, poczekaj. Teraz ja się ponagrywam. Ojojo.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Daj mi to.
Czekaj, czekaj, czekaj. Uciekam z jego kamerą. Ja jestem złoczyńcą!
Debil! O nie! Dobra, ogólnie to wywalił mi kamerę tutaj do śniegu. Tutaj gdzieś w śniegu leżała mi cała kamera. I no. I kurczę. Myślałem, że mi ją popsuł i by odkupywał za chwilę. Dobra, na razie to, to się tak prezentuje. Ja wkurzyłem na niego, bo mi prawie kamerę popsuł. Ona jest sporo warta. Znaczy może nie duża, ale ponad yy, chyba siedemset osiemset złotych to jest warte. <laughs> Zaraz cię malutki trzepnę.
Ja. Ja.
I no.
Ja.
No.
No nie.
X D. No jeszcze mi telefon wywalił. W dodatku. Nie to, że kamerę, to jeszcze telefon. Znaczy to jest etui po telefonie. Ale telefon, kurczę... Czy czekaj, bo ja telefon nie podniosłem, gdzie on jest? Ej, zawołaj Macioksa! Dobra, mam telefon. To jest... Dobra, zaraz, dobra, wracam. Dobra, telefon zaniosłem do domu. Nie wiem, czy będzie działał, ale chyba będzie. Czy powinien, nic mu chyba nie jest. Tylko był mokry, trzeba go osuszyć i będzie działał na pewno. No to teraz tutaj trochę trzeba... Dobra, wejdę może na górę, będzie łatwiej. Albo tymi grabiami. No, zaraz się, zaraz się wywalę. No, tutaj grabiakami. W ogóle skąd te się grabie wzięły? Chła. No. Dobra.
Kurde, trzeba też trochę utupać, żeby było... No i później tak wypolerować. I wtedy jest ślizgie strasznie. Dobra. A, już jest ślizgie w sumie. Już można się prawie ślizgać. Dobra. Jeszcze trochę tego śniegu jest potrzebne. O, to wezmę tymi grabiami, to? Dobra. Poszli sobie w ogóle oni. I no. Dobra. Tutaj trochę grabiami to wezmę. Tego śniegu. O, tu w ogóle trawy jest dużo. Dobra. Pyk. Tutaj się trochę ponawozi tego. Kurczę, kolejne wiadro. Aha. Wziąłem tego tak dużo, a stało się tak, tego tak mało. Dobra, chyba tyle starczy. Dobra, to chyba testujemy. Czy jeszcze tak chwilę podepczę. Dobra. My to podepczemy. O ja! Noga mi utknęła. O mordę. O nie, noga mi utknęła. Dobra. O. Dobra, tutaj trzeba jeszcze powygładzać i tak dalej. Dobra. Dobrze, że ta kamera mi jeszcze działa. Bo jakby mi się popsuła, to bym musiał oddać mi te pieniądze. Chyba że będę musiał wtedy z telefonu nagrywać, bym musiał. Ale na szczęście działa. Jest chyba wodoodporna. Co nie wiem, nie pytałem się, gdy kupowałem. Ale no. Już prawie zrobione. Ło! W ogóle jakbyście chcieli takie coś w domu robić, to znajdźcie sobie taką górę. Albo wykopcie. I no. Weźcie, zasypcie ją śniegiem. I będzie super. Dobra, to ja to wygładzam i za... wygładzę i do was wracam. Dobra, ogólnie to chyba już jest zrobione, bo strasznie ślizgo. Już chyba ze trzy razy się prawie wywaliłem. No dobra, to teraz... No, teraz trzeba wejść na górę. Żeby wchodzi się łatwo. Nie wiem, czy to w ogóle ślizgie jest. Ale dobra, teraz daję tak. No, ślizgie jest. Czekajcie, ustawię gdzieś kamerkę. Kurczę, teraz gdzie ją ustawić? Wszędzie śnieg. O, ograbię ją oprę. Może się uda.
O. O, chyba będzie gitas. Albo i nie. O, może się uda. Dobra. Ale to lecimy. Fajne. Fajne. Ej, dobra. To może teraz pójdę do nich. Do Macioksa i ten. Mojego młodszego brata. I ten. I może przetestujemy wszyscy. Dobra, to idę ich przyprowadzić i zaraz wracam. Ej, patrzcie, ogólnie idę i zobaczcie, co oni tu odwalili. Co oni tu odwalili. Weź postaw domek.
No. To przecież wyjdźcie do nich na kanał.
Siema, wbijcie do nich. Znaczy on nie ma kanału. No.
Ale
Impostore Q. Dobra, stawia, stawia, stawia. No.
A później robimy dużą kulę. O nie.
U, ej, dobra, chodźcie, przetestujemy naszą zjeżdżalnię.
No zrobiliśmy zrobili.
No, lodowisko zjeżdżalnię zrobiłem. Chodźcie. No, chodźcie, dobra. O, kurczę.
Ła! Prawie się wywalił! O kurde, to jest ślizgo!
Dobra, dawaj. Chodźcie.
Ja idę.
Chodźcie, lodowisko zjeżdżalnię! Dobra, dawajcie, testujcie.
Patrzcie to!
<laughs> No.
Ja nie testuję, bo ja mam kole.
O typie. Maciek, weź podtrzymaj kamerę.
Czekaj.
Dobra, walić. Już ile ty ją tutaj do śniegu waliłeś, no weź.
Ale ile śniegu napadało, to jeszcze lepsze.
Poczekaj, bo ktoś dzwoni do mnie. Zaraz wracam. Dobra, to teraz ja sobie zjadę.
Ja mogę nagrać.
On, on musi iść na chwilę na chatę. Bo musi zadzwonić. Chcesz? Maciek, to przyjdź, musi przetestować.
Ja już nie wychodzę.
Chodź, musisz przetestować.
Nie, ja już nie idę.
Nie, jak przetestujesz. To się wal. Dobra, weź, weź ktoś nagraj.
Jest zatrzymane?
Nie, nagrywa się. On tu zielono w ogóle.
Patrzcie, jak profesjonal zjeżdża.
On strasznie jest tak zielono, że...
Pa patrzcie, jak profesjonal zjeżdża.
No dobra.
No patrzcie, patrzcie.
Jak tu zjechać? Ej, zjadę tak ten, na brzuchu. On będzie beka. Dobra.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden.
O, mówiłem, że
Ja.
Beka!
profesjonal?
No.
No teraz na plecach. Ej, jak się tak zjeżdża, to to, to, to jeszcze szybciej się ten.
On jest taki...
Jeszcze yy, silniejsze.
Chłopie, mi jest zimno.
Mi też jest zimno w łapy właśnie.
A my jeszcze pijemy ten kole.
Ty fajnie!
No.
Opyla się tak zjeżdżalnia.
No mi się trochę trzęsą ręce.
Ale nie pokazuj coli.
Mi się trochę trzęsą ręce, ale dobra.
Bo nie spisaliśmy umowy.
Widać wszystko.
A wiesz, że nie można pokazywać ten?
<laughs>
Na przykład
Czemu?
Dobra.
czekolady Milki? Musisz postąpić ze...
Czemu?
Chyba kończymy, co?
A no bo można zasponsorować, że dobra.
No bo jeszcze dzisiaj będziemy nagrywać.
No, będziemy robili dużą kulę.
<laughs> Serio?
No.
Dobra.
Pójdziemy na jednochę.
Wbijajcie, wbijajcie na jego kanał.
No.
Bo na jego kanale będziemy nagrywali Pokemony i będziemy robili dużą kulę.
Wow. Dobra, dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się spodobało i póki jeszcze jest śnieg, to piszcie w komentarzach koniecznie, jaki chcecie jeszcze śnieg związany ze śniegiem.
Albo kto z was, kto z ekipy najbardziej wam się podoba?
Fajna zjeżdżalnia, siema.
Przyjdzie wszystko.
Dobra, ogólnie to... Uj, Jezu, ten się jeszcze wspina. Dawaj!
Odejdź, ja, ja tam wbiegnę.
Miał być koniec filmu, ale dobra. Oni tak się popisują, że muszę to wstawić.
O!
To miał być koniec filmu! Czemu na filmie tego nie robiliście?
To jest mega! Maciu, znaczy, ma, ma, nie wiem jak on miał. Ej, Maciek, ty, weź sobie wbiegnij.
Macioks! Maciek, nie psuj! Bo ty psujesz jeszcze raz.
Biegnij, biegnij, tędy mogłeś.
Chodź!
No nie.
Daj rękę!
O! Ej, ej, odejdźcie, ja sobie zjeżdżam.
Serio, aż tak ślizgo? O kurwa!
Ej, zjeżdżam, zjeżdżam.
Serio?
Jedź. O, wyszedł.
Weszedł.
Odejdź.
Ez! Easy win! O kurde! O! Ty dobra!
Jest. Ej, zróbcie, zróbcie, ej, Eryk, zrób sobie tak.
Nie, nie jest aż tak easy! Nie jest aż tak easy! O!
Tak się, znaczy, zróbcie tak.
Nie! Nie! No nie!
Bo.
Ty, kolejny raz mi dzisiaj kamera wypada w śnieg prosto. Aaaa! Uuu! O, jestem! A! Chyba to nagrałem! Chyba to nagrałem!
Ja weszłem.
Chyba to nagrałem!
Patrzcie, a zróbcie sobie coś. Nie, nie, nie.
<laughs> On nigdy nie wejdzie.
Ej, no bez kitu, on tu nigdy nie wejdzie.
Wbijcie! Wbijcie za to do niego na kanał i po storeku.
Ej, ej, tutaj też jeszcze można zrobić taką zjeżdżalnię.
Patrzcie, na łatwiznę idzie.
Ale, ale zaciął się, nie wiem.
Uuu. To miał być koniec filmu. <laughs>
Odejdź! Czekaj, trzymaj się!
Nie.
Nie, nie.
Opyla się to lodowisko! Opylało się to lodowisko <laughs> zrobić. Nice!
Nie!
Maciej mi spada.
Patrz!
Nie wodę zaryłem.
Jak, jak, jak spadniesz, to już nie dasz rady. Wejść.
Tędy chodźcie, bo tu też
Wiecie, co jest najgorsze, że ja mam te.
No ja też nie mam.
Ja też nie mam.
Ja mam.
Ej, patrzcie, ja, ja lubię tak robić piłkę. Ej, tędy mogłeś wejść, Eryk.
Dobra, te, teraz to już elo. Koniec odcinka, serio. Siema.
Ty idziesz jutro ze mną do Maka? Kolejny? Zaraz zebrało im się, co nie? Nie, tamten to nie. Ta, tamten nie przyjechał driftować. Dobra, idziemy. Daj mi gumę. O, nauczył się driftować, widziałeś to? Kolejny jedzie, czekaj. Nawet ty nie możesz na chwilę chociaż wyjść, nie wiem, na dwór gdzieś, żeby z nim pogadać. Chwilę. Mi się teraz to już mi się odechciało, nie? Ale nawet chwilę nie możesz. No to kurwa, to nie.